Witam serdecznie. Nazywam się Alicja Szulc i jestem edukatorką cyfrową i animatorką kultury. Od 4 lat współpracuję z Filmoteką Narodową Instytutem Audiowizualnym, prowadząc warsztaty dla dzieci i młodzieży. W zwykłych okolicznościach spotkalibyśmy się w Warszawie na Wałbrzyskiej w siedzibie FINA. Jednak ze względu na pandemię postanowiliśmy przenieść nasze działania do świata online. W związku z tym przygotowaliśmy cykl filmików, gdzie krok po kroku tłumaczymy, jak samodzielnie takie warsztaty przeprowadzić. W tym materiale zaprezentuję scenariusz Naukowcy i wynalazcy dwudziestolecia międzywojennego Tworzymy fotokast. Jest on częścią programu Herosi Niepodległej, czyli cyklu warsztatów edukacyjnych skierowanych do młodzieży ze szkół podstawowych, łączących wiedzę historyczną z nowymi technologiami. W tym filmie krok po kroku opowiem Wam, jak taki warsztat samodzielnie zrealizować, wytłumaczę kolejne etapy scenariusza oraz opowiem o wszystkich narzędziach cyfrowych, które są potrzebne do realizacji tego scenariusza. Pamiętajcie, że na dole pod filmem znajduje się link do materiałów potrzebnych do przeprowadzenia tego warsztatu. Wasi uczniowie i uczennice mogą pracować na smartfonach lub komputerach. Wszystkie aplikacje, które będę prezentować, są bezpłatne, dostępne na oba systemy. Podczas zajęć uczestnicy i uczestniczki poznają postacie polskich naukowców i wynalazców z dwudziestolecia międzywojennego. Pracują w oparciu o informacje zawarte na portalu biogramy.pl oraz korzystając z archiwów FINA. Dodatkowo uczestnicy dowiedzą się, jak tworzyć przejmującą, wciągającą historię, dowiedzą się, czym jest storytelling. Dodatkowo uczestnicy i uczestniczki dowiedzą się, czym jest prawo autorskie oraz czym są licencje Creative Commons. Prowadząc ten warsztat, zawsze zaczynam od dyskusji, takiego wprowadzenia w temat i zaczynam od tego, czym różni się wynalazek od odkrycia. Następnie pytam uczestników i uczestniczki, dlaczego wynalazki i odkrycia są takie ważne i co właściwie zmieniły w naszym świecie. W dalszej części pytam ich, czy oni znają jakichś wynalazców lub odkrywców. I tutaj podaję przykłady, żeby ich zainspirować, ale jednocześnie, żeby już ostatecznie wyjaśnić, jaka jest różnica między odkryciem a wynalazkiem. Opowiadam o Louisie Daguerre, który w 1839 roku wynalazł fotografię i tłumaczę, że wynalazek, wynalazca to jest ktoś, kto opatentował, stworzył coś nowego, jakąś nową technologię, tak jak Daguerre stworzył technologię fotografowania. Oraz drugą osobą, o której opowiadam, to jest Mikołaj Kopernik, który opracował heliocentryczny model Układu Słonecznego. Odkrycie naukowe tutaj polega na tym, że naukowiec przypadkowo bądź celowo Odkrywa coś, co w naturze było, co jest już jakby, co jest w naturze. W kolejnym kroku przedstawiam uczestnikom zadanie. Opowiadam im, że teraz mają do wykonania fotokast. Tłumaczę, czym jest fotokast. Mówię, że jest to wideo, film, który składa się właśnie z wideo, ze zdjęć oraz z dźwięku, z nagranej ścieżki dźwiękowej narracji bądź z muzyki. I wszystkie te trzy media są ze sobą połączone, tworząc spójną opowieść. I właśnie ich zadaniem tutaj będzie wykonanie fotokastu, który opowiada o jednym z wynalazców bądź naukowców z dwudziestolecia międzywojennego. Przedstawiam im wybrane osoby i tak naprawdę uczestnicy sami decydują, o kim chcą opowiedzieć. Do wyboru mają Maria Curie-Skłodowska, chemiczka, fizyczka, Stefan Banach, matematyk, Henryk Zygalski, kryptolog, Jakub Parnas, biochemik, Ludwik Hirschfeld, biolog, Józefa Joteyko, psycholożka, pedagożka. Uczestnicy i uczestniczki sami decydują, którą postać wybierają. Kiedy już mają wybraną postać, ich zadaniem jest znalezienie jak najwięcej informacji na temat wynalazcy, naukowca, naukowczyni. Szukając informacji i tworząc opowieść o danej postaci, pracują według szablonu. Szablon ten znajdziecie w scenariuszu. I w ten sposób budują, tworzą historię według konkretnych punktów. Następnie ich zadaniem jest zilustrować tą opowieść, znaleźć grafiki, zdjęcia, plakaty, które zilustrują każdy z tych punktów. To może być trudne, ponieważ zdjęć ilustrujących życie tych postaci nie zawsze jest dużo, ale namawiajmy ich, żeby próbowali szukać. Tutaj bardzo ważne jest, żeby zwrócić uwagę uczestnikom i uczestniczkom na prawo autorskie i licencję Creative Commons. W scenariuszu znajdziecie link do filmów, które przygotowało Centrum Cyfrowe. One się znajdują na YouTube, to są bardzo krótkie filmiki, które w prosty, jasny sposób tłumaczą, czym są licencje Creative Commons i czym jest prawo autorskie. Kiedy wszystko jest gotowe, uczestnicy i uczestniczki montują swój fotokast w aplikacji InShot. Podczas tego warsztatu korzystam z dwóch aplikacji. Pierwsza aplikacja to Jamboard, czyli taka online'owa tablica, którą można udostępnić uczniom i uczennicom poprzez link i wtedy oni mogą tam wpisywać swoje odpowiedzi. Dzięki temu możemy dyskusję przenieść z Zooma czy z Google Meetsa na zupełnie inne narzędzie. Komunikatory mają często to do siebie, że utrudniają dyskusję, uniemożliwiają mówienie równoczesne, powodują, że ludzie się zagłuszają i nie możemy dokładnie usłyszeć tego, co ktoś ma do powiedzenia. Działa bardzo prosto, po prostu zapisujemy tam, tworzymy takie notatki, możemy im nadać kolor. Ja zaczynam od tego, że zapisuję pytania, które mam do uczestników i uczestniczek i każdemu pytaniu nadaję inny kolor.
Kiedy już udostępnię im tę tablicę, proszę, aby odpowiedzi do danego pytania miały odpowiedni kolor. Niewątpliwie dużym plusem Jamboardu jest to, że odpowiedzi i wszystko, co tam piszą, jest anonimowe. To powoduje, że czują się trochę śmielsi, odważniejsi i być może wypowiadają się ci uczniowie, którzy w normalnych warunkach nie zabraliby głosu. Druga aplikacja jest to aplikacja do montażu wideo. Ja w tym scenariuszu proponuję aplikację InShot, ale oczywiście jest wiele innych dostępnych aplikacji, z których uczniowie i uczennice mogą skorzystać. Czasami pytam ich, z jakich oni aplikacji korzystają i po prostu montują w tej aplikacji, którą mają. Otwieramy aplikację, ma ona taką ikonkę, widzicie tutaj kadru. Klikamy wideo, nowe i wybieramy zdjęcia, które już wcześniej oni mieli pobrane i przygotowane. Pojawia nam się timeline, gdzie widzimy te zdjęcia po kolei ze sobą ułożone. Bardzo krótko, zobaczcie, jeżeli klikniemy na dany jeden odcinek, to możemy go rozciągnąć bądź skrócić, czyli możemy go wydłużyć bądź skrócić. Pomiędzy poszczególnymi fragmentami mamy coś takiego, co się nazywa transition, czyli przejścia, i możemy sobie tutaj wybrać dowolne przejście, czyli jak będą się ze sobą łączyły poszczególne wideo. I jak widzicie, macie tutaj pasek narzędzi. Jest bardzo dużo narzędzi w tej aplikacji. To, co dla nas jest ważne, to na pewno music, dlatego że w tym zadaniu zachęcam uczestników i uczestniczki do tego, żeby opowiedzieli o swoim bohaterze. Zobaczcie, jeżeli naciśniemy mikrofon i mamy ustawiony tak, jak chcemy, żeby się nagrało, klikamy odliczanie i nagrywamy. Józefa Joteyko była wybitną psycholożką i pedagogzką. I mamy nagrane wideo. Gotowe. W tej opcji muzyka jest też opcja dodania muzyki bądź różnych efektów. Dalej macie opcję nadania stickerów, czyli nałożenia różnych naklejek, napisania tekstu. Są filtry, które możemy na dane wideo narzucić. Pip, czyli możemy nałożyć jakieś kolejne zdjęcie na to, które już mamy. Duration, czyli wydłużyć czas trwania bądź skrócić. Split, czyli przyciąć. Delete, usunąć. Volume, jeżeli mamy wideo, gdzie już jest głos, to możemy to ściszyć, podgłosić. Mamy też prędkość. Prędkość, czyli możemy przyspieszyć bądź wydłużyć wideo. Duplicate, czyli jakby zduplikować, skopiować. Crop, czyli wykadrować. Mamy od razu, zobaczcie tutaj formaty, według których należy się posługiwać. Kiedy wszystko jest gotowe, na górze klikamy ten taki prostokącik ze strzałką, Save. Od razu nam pokazuje, jaka to będzie rozdzielczość. Klikamy Save i film zapisuje się w bibliotece naszego telefonu. W tym scenariuszu warto zwrócić uwagę na pewno na to, jak działają prawa autorskie i licencje Creative Commons i tutaj myślę, że warto poświęcić część tego warsztatu na to, żeby każdy zrozumiał, że zdjęcia, grafiki i plakaty, które powinny pochodzić albo z domeny publicznej, albo posiadać taką licencję, która pozwala na ich wykorzystanie. Warto również pokazać uczestnikom i uczestniczkom przykłady fotokastów bądź opowieści zbudowanych według zasad storytellingu. Linki do tego znajdziecie w scenariuszu. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego scenariusza. Pamiętajcie, że na dole znajduje się link do materiałów niezbędnych do przeprowadzenia zajęć. Powodzenia!